Piotr Szafran, lat czterdzieści cztery, żonaty, troje dzieci. Arek Rozgoński, lat trzydzieści, kawaler. Łączy ich Kościerzyna oraz wspólna pasja. Jest nią prowadzenie firmy transportowej oraz troska o jej najważniejszą część, holownik pomocy drogowej zbudowany na kultowej Scanii z noskiem.
Głównie bazujemy w Scaniach, dlatego też szukałem pomocy drogowej. To jest moje marzenie, które się spełniło, żeby też była to Scania. Szukaliśmy, aż się udało. Zapoznałem się z człowiekiem, który był pierwszym właścicielem, pan René Javet, Szwajcar. To od niego kupiliśmy ten sprzęt. Jest to samochód z roku osiemdziesiątego szóstego. Wygląda młodziej pewnie. <laughs> Dzięki pracy właśnie moim ludziom, mechanikom, dziękuję. To silnik V K, widlasty, czterystukonny, posiada H D S dziesięciotonowy z wysięgiem siedemnastometrowym. Posiada motyl z wypustem na siedem metrów, czyli ma możliwość holowania autobusów, yy, także trzyosiowych. Posiada również wyciągary, yy, trzydziestotonowa jedna, przez zblocze można to mnożyć, i dziesięciotonowa jeszcze jedna. To jest yy, Scania sześć razy cztery, czyli ma napędzane dwa tylnie mosty. Dzięki temu jest możliwość także pracy w terenie. Po tym jak kupiliśmy go od pana René, dołożyliśmy do, do tego samochodu przednią czołową kangurzycę. Yy, doposażyliśmy go w sprzęt potrzebny na Polskę, bo to są całkiem inne realia w Polsce niż na autostradach. Yy, zainwestowaliśmy sporo w szoferkę. Tam zrobiliśmy skórzaną tapicerę, monitoring, kamerę, grzane siedzenia. Moi ludzie, i tak jak ja, udało mi się ich zarazić tym bakcylem, yy, pokochali ten sprzęt, dzięki temu tak wygląda.
No wiadomo, duży nakład pracy jest przy tym. No, przyjedziemy po trasie, wiadomo, kombinezony brudne, niebrudne, to wszystko trzeba czyścić. Czyli wyjazd na godzinę, przyjazd, oczywiście tankowanie samochodu, no i dwie godziny trzeba spędzić, żeby ten środek doprowadzić do takiego stanu, stanu jaki jest teraz. Staramy się co chwilę dopieszczać go, co chwilę jakieś drobne szczegóły, lampki, nie lampki, żeby, żeby ten pojazd coraz bardziej był piękny. No jest bardzo dużo gapi, no wiadomo, jak otworzę drzwi, to zaraz się pokazuje czerwona tapicerka, podchodzą. Ciężko odgonić, bo czasami no, przeszkadzają przy, przy pracy, nie? No wiadomo, żeby stali jak najdalej, no ale podchodzą, patrzą, pytają się, gdzie było robione, jak było robione, czy ten pojazd był tak kupiony, jak my długo go utrzymujemy, jak my o niego dbamy. To też zajmuje bardzo dużo czasu, ale to jest bardzo przyjemne.
Sam byłem kierowcą, początkowo kierowcą autobusów, później prowadziłem już swoją firmę.
transportową, którą trzymam do dzisiaj. Żeby robić coś dobrze, to trzeba to kochać, a tak jest w moim przypadku. Myślę, że dzięki temu robię to dobrze.